Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, wiecie, jacy dla was byliśmy, przebywając wśród was, a wy przyjmując słowo pośród wielkiego ucisku, z radością Ducha Świętego staliście się naśladowcami naszymi i Pana. Także okazaliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i Achai. Dzięki wam nauka pańska stała się głośna nie tylko w Macedonii i Achai, ale wasza wiara w Boga wszędzie dała się poznać. Także nawet nie potrzebujemy o tym mówić. Albowiem oni sami opowiadają o nas, jakiego to przyjęcia doznaliśmy od was i jak nawróciliście się od bożków do Boga, aby służyć Bogu żywemu i prawdziwemu i oczekiwać z niebos Jego Syna, którego wskrzesił z martwych, Jezusa naszego Wybawcę od nadchodzącego gniewu. Oto Słowo Boże.
Miłuję Ciebie, Panie mocy moja. Miłuję Ciebie. Miłuję Cię, Panie, Panie mocy moja. Panie opoko moja i twierdzo, mój wybawicielu. Miłuję Ciebie, Panie mocy moja. Boże, skało moja, na którą się chronię, tarczo moja, moc zbawienia mego i moja obrona. Wzywam Pana godnego chwały i wyzwolony będę od moich nieprzyjaciół. Miłuję Ciebie. Niech żyje Pan, niech będzie błogosławiona moja opoka. Niech będzie wywyższony mój Bóg i Zbawca. Ty dajesz wielkie zwycięstwo królowi i okazujesz łaskę Twemu pomazańcowi. Miłuję Ciebie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
To może zacznijmy od, pie- od pewnej liczby. Drogie dzieci, wybaczcie, dzisiaj słowo będzie skierowane do rodziców, do starszych. Mam nadzieję, że także coś z tego zrozumiecie. Ta liczba to liczba określająca ilość przykazań w tradycji żydowskiej sześćset dwanaście. Kiedy byliśmy ostatnio na pielgrzymce w Ziemi Świętej, przewodniczka nas poprawiała i mówiła, że oni mają sześćset jedenaście, ale potem się okazało, że są różne tradycje i jedno przykazanie w pewnej tradycji jest podzielone na dwa. sześćset dwanaście przykazań. Skąd one się wzięły? Przez wieki zostały wypisane z Tory, czyli z pięciu pierwszych ksiąg Starego Testamentu, z pięcioksięgu. I tych sześćset dwanaście przykazań obowiązywało i obowiązuje każdego religijnego Żyda. Jeśli chcesz podobać się Bogu i żyć według Jego prawa, przestrzegaj sześciuset dwunastu przykazań.
Podkreślam tę liczbę dlatego, że kiedy mamy przestrzegać dziesięciu przykazań, mamy czasami z tym problem, a tutaj mamy aż sześćset dwanaście. I teraz zobaczmy dzisiejszą Ewangelię. Kontekst jest taki, że uczeni w piśmie faryzeusze, saduceusze szukają haka na Jezusa. To już kolejna niedziela, kiedy, kiedy o tym słyszymy. Ale z serca tego faryzeusza wychodzi to, z czym sam ma problem. Tak to odczytujemy. Chciał podobać się Bogu. Próbował rozeznać, kim jest ten Jezus, który podaje się za Mesjasza. Mówi o sobie, że jest Synem Bożym. Ale kiedy zadał mu pytanie, zadał pytanie Jezusowi, to wyszło z jego serca to, z czym miał problem. Które z tych przykazań jest największe? I zobaczmy, że Jezus tego faryzeusza nie potępia, nie wyśmiewa, nie odrzuca, nie kwituje go w ten sposób, powinieneś wiedzieć. Nie. Cytuję mu dwa spośród tych sześciuset dwunastu. Żydzi je dobrze znają. One są zapisane w Księdze Powtórzonego Prawa. Miłuj Boga i miłuj bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się, zawisło całe prawo i wszyscy prorocy, mówi Jezus. Przykazanie miłości. Ta historia wypływająca z Ewangelii, ona ma swoje echo, swoje konkretne przełożenie na życie w dzisiaj czytanym fragmencie listu do Tesaloniczan. Przełom pierwszego i drugiego wieku, chrześcijanie, którzy żyją w pogańskim świecie. Polecam, może w czasie pandemii jest trochę więcej czasu na takie pożyteczne rzeczy w domu, może jakaś lektura, może jakiś wartościowy film. Poszukajcie filmów ukazujących Cesarstwo Rzymskie. Widać tam, jak ci ludzie żyli, jakie mieli obyczaje albo jakich obyczajów nie było. Jest taki list do Diogneta, może go wrzucę na stronę internetową parafii, a może ktoś go zna. To jest taki starożytny list pisany przez poganina do poganina, ale o chrześcijanach.
Jest tam opisane życie chrześcijan i ten poganin pisze, że chrześcijanie w świecie są tym, czym dusza w ciele. Pisze też, nie mają swoich praw, a żyją według Bożego prawa. Bo to cesarstwo miało całkiem inne prawa. Ten świat wokół nich był światem, który nie znał Boga. A byli przez pogan rozpoznawani uczniowie Jezusa i byli nazywani duszą w ciele. O tym mówi nam apostoł Paweł dzisiaj, kiedy w pierwszym zdaniu słyszeliśmy: przyjmując słowo pośród wielkiego ucisku, z radością Ducha Świętego staliście się naśladowcami Pana i naszymi. Nie było im łatwo. Nikt nie zagwarantował im żadnych praw. A jednak wiara Boga w Boga wszędzie dała się poznać. Dzięki waszemu życiu, dzięki wam, nauka pańska stała się głośna nie tylko w Macedonii i Achai, ale wszędzie tam, gdzie dotarliście. Nie było telewizji, internetu. Nie było samochodów, samolotów. Nie było telefonu. A wiara w Pana Jezusa Chrystusa się rozszerzała. Ten tekst z listu apostoła Pawła do mieszkańców Tesalonik, do chrześcijan, którzy żyli pośród pogańskiego świata, to tekst mówiący o sile miłości. Siostry i bracia, pewnie ten czas pandemii nie jest dla nas łatwy. I to nie tylko z powodu jakiegoś zewnętrznego zagrożenia, ale także wielu emocji, które w nas są. I tego, jak reagujemy na drugiego człowieka, na informacje, na świat, który nas otacza. Kiedy wczoraj widziałem te zdjęcia z Katowic, z katedry, sprzed katedry Chrystusa Króla, gdzie kordon policji bronił dojścia do katedry, a z drugiej strony rozkrzyczany tłum, to powiem wam, w sercu pojawiło się we mnie pytanie, czy zrobiliśmy wszystko jako uczniowie Chrystusa.
Czy naprawdę jako uczniowie Chrystusa mamy się chronić za kordonami policji i paragrafami prawa? Czy tu jest miłość? Bez względu na to, co druga, trzecia, czwarta strona, jedna, druga i piąta barykada będą nam mówiły. Jesteśmy wezwani do miłości. Każdej i każdego. I tego poczętego życia, aż do naturalnej śmierci, i tego żyjącego w rozpaczy życia, może nie znającego Jezusa, które właśnie w ostatnich dniach wykrzykuje swoją żałość, jakiś smutek, rozpacz na ulicach naszej ojczyzny. To tylko pokazuje, jak trudna jest miłość. I jak łatwym rozwiązaniem, a jednocześnie nietrafionym jest chować się za tymi, którzy mają siłę i władzę. Nie mówię tego po to, aby popierać czy nie popierać jakiejkolwiek opcji politycznej. Nie. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że nigdy tych tematów politycznych nie dotykam. Mówię dzisiaj o miłości i o rachunku sumienia, który z tej miłości musimy zrobić. Także my, wierzący w Jezusa, stojący niestety po wielu stronach barykady. Wielu z nas żyje w tym świecie cyfrowym i macie znajomych, także znajomych na Facebooku. I pewnie zauważyliście, jak przy wielu twarzach tych ludzi pojawiły się te błyskawice czerwone. Czy to są gorsi ludzie? Czy to są ludzie niekochający? Dobrze wiemy, że nie. I że ta linia jakiegokolwiek podziału, ona nie jest ani prosta, ani jasna. A jedynym, co może nam pomóc w zbliżeniu się do siebie i bycia dla innych tym, czym jest dusza w ciele, to życie miłością Chrystusa. Nie barykady, nie kordony policji, nie paragrafy prawa. To się prędzej czy później źle kończy.
Boże Słowo nas zaprasza dzisiaj do największego z przykazań, do życia tym przykazaniem, tymi przykazaniami, aby miłować Boga i bliźniego. A Bóg jako najwspanialszy pedagog, wychowawca, nasz rodzic, nie tylko nam daje prawo, ale On pierwszy tak robi. Spójrzmy na krzyż. Zawsze wtedy, kiedy będziemy mieli problem z miłością wobec kogokolwiek, czy w tych sprawach społecznych, czy w tych bliższych nam w domu, kiedy będziemy się z rodziną, bliskimi, przyjaciółmi spierali, czy jesteśmy covidowcami, czy antykowidowcami. Kiedy będą w nas zwyciężały emocje i będą powstawały kolejne mury, jakieś barykady, przede wszystkim w naszych sercach, spójrzmy na krzyż. On nas ukochał do końca. Ciebie i mnie, i tych po tej i po tamtej stronie. Jeśli chcemy życia w pokoju, to musimy czerpać z tej miłości. Miłości Chrystusa, która przezwycięża wszystko. I jeszcze chwila parafialnych wiadomości. Przed nami ostatni tydzień października. Po Eucharystii w dni powszednie odmawiamy różaniec. Prowadzą je w poniedziałek dzieci, we wtorek liturgiczna służba ołtarza, w środę rady duszpasterska i ekonomiczna, w czwartek grupy biblijne, w piątek młodzież, a w sobotę po porannej Eucharystii wspólnota żywego różańca. W niedzielę różaniec odmawiamy rodzinami w domach. Eucharystia wspólna z nowenną do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w środę o osiemnastej. Adoracja Pana Jezusa w każdy piątek od godziny siedemnastej. Ksiądz Roman posługuje w konfesjonale codziennie, za wyjątkiem wtorku, godzinę przed Eucharystią. Tydzień temu na Fundację Dzieło Nowego Tysiąclecia z okazji Dnia Papieskiego zebraliśmy pięćset czterdzieści osiem złotych. Za otwarte serca składamy serdeczne podziękowanie. Biuro parafialne czynne normalnie w tym tygodniu, wtorek, czwartek i piątek. Polecamy prasę katolicką, wyłożone gazety w kruchtach, przewodnik katolicki z modlitewnikiem na miesiąc listopad, a także gość niedzielny. Proszę, aby dzieci zabrały owieczki. Można owieczki zabrać także dla tych dzieci, których dzisiaj tutaj z nami nie ma.
Uroczystość Wszystkich Świętych nie będzie Eucharystii i procesji na cmentarzu parafialnym. pierwszego listopada msze święte według porządku niedzielnego. Przed błogosławieństwem podczas każdej Eucharystii modlitwa za zmarłych. Wyglądać to będzie tak, że będzie w tym dniu krótka homilia, a przed, przed błogosławieństwem właśnie ksiądz, idąc przez kościół sam, wszyscy będą na swoich miejscach i odmówi wraz z całą wspólnotą te modlitwy, które zwykle odmawiamy w procesji na cmentarzu. I zakończy się ta modlitwa błogosławieństwem tutaj od ołtarza i przeżywać będziemy tę modlitwę podczas każdej mszy świętej za tydzień, łącznie z sobotą wieczorem. Sobota wieczór też już będzie liturgia z uroczystości Wszystkich Świętych. Kartki na wymienianki jednorazowe można zabrać ze stolika z prasą. Wypełnione wymienianki prosimy wrzucić do skarbony pod chórem lub do koszyka podczas składki. Za zmarłych z jednorazowych wymienianek modlić się będziemy od pierwszego do ósmego listopada, piętnaście minut przed każdą Eucharystią. Jeśli tam wypełnimy, kiedy mają być odmówione, wy-, wymienione w czasie modlitwy te osoby zmarłe, to odmówimy je według wyznaczonego terminu. Jeżeli nie będzie to ta informacja wypełniona, wówczas przy najbliższej modlitwie także wspomnimy tych bliskich zmarłych. Zachęcamy do nawiedzania grobów bliskich zmarłych, ale w innym terminie niż pierwszego i drugiego listopada. W tym roku odpust zupełny dla jednej osoby zmarłej każdego dnia za nawiedzenie cmentarza, kościoła lub kaplicy lub duchową łączność z tymi miejscami można uzyskać pod zwykłymi warunkami odpustowymi przez cały miesiąc listopad. Jest to decyzja księdza arcybiskupa nie tylko przez oktawę, tych osiem dni, ale przez cały listopad. Jest to wielka łaska w tym trudnym czasie, że codziennie możemy wyprosić odpust dla jednej duszy w czyśćcu. Też taka prośba, aby zachęcić tych, którzy nie przychodzą do kościoła z powodu małej odporności, przeziębienia, jakiejś infekcji, czy też choroby albo kwarantanny, aby łącząc się duchowo z jednym z tych miejsc, czyli kościołem, kaplicą, czy też cmentarzem, ten odpust zyskiwać. Jest to też dodatkowy warunek, bo dotychczas było tak, że osiem dni i trzeba było być na cmentarzu, w kościele. Obecnie wystarczy łączność duchowa.
I teraz informacje dotyczące życia parafialnego w tak zwanej czerwonej strefie. Obowiązuje limit osób podczas nabożeństw w Konarzewie do sześćdziesięciu osób, w Dopiewcu do trzydziestu osób. Krótki komentarz do tak zwanej rezerwacji, re-, rejestracji internetowej miejsc w kościele. Emocje są różne. Ktoś mówi tam znów ksiądz coś wymyślił. Były też złośliwe komentarze. Wiedzą, że lubię moje osiołki, więc ktoś tam napisał, pewnie Borus z Wackiem to wymyślili. Nie, nic z tych rzeczy. Mówiłem o jedenastej, także teraz to powtórzę. Kiedy byłem na poprzedniej parafii, byłem niedaleko mojej pierwszej parafii. Pierwsza parafia to był Czarnków, zaraz po święceniach. Tam między innymi poznałem pewnego Daniela, który dzisiaj jest dorosłym mężczyzną, ma rodzinę, jest informatykiem. I kiedy była ta pierwsza fala pandemii, był jednym z pierwszych zarażonych koronawirusem. Dokładnie nie wiadomo, jak się zaraził, wracał z rodziną z Włoch, z nart i prawdopodobnie gdzieś tam coś się wydarzyło. Leżał na Szwajcarskiej w bardzo ciężkim stanie. Myśmy się modlili za niego. Nawet później, kiedy już trochę doszedł do siebie, mówi, mówi do mnie przez telefon: Marek, wiem, że jesteś chory na astmę, szybko się zaraź i połóż się obok mnie gdzieś tam, bo jeszcze są wolne miejsca. To tak trochę w żartach było. Ale kiedy już wyszedł po mniej więcej półtora miesiąca z tego zarażenia, postanowił, że skonstruuje, zrobi taką aplikację do rezerwacji miejsc. Jaki był, jaka była jego intencja? Żeby jak najwięcej ludzi modliło się w kościele w czasie koronawirusa. To jest cel. Jak policzyliśmy te osoby, których nie było dzisiaj, to znaczy w kościele może być do sześćdziesięciu osób. Dzisiaj, teraz na tej mszy kilkunastu brakuje do sześćdziesięciu. Jakbyśmy tak zliczyli wszystkie msze święte, które odprawiliśmy od wczoraj wieczora, to mamy dodatkowe dwie msze święte jeszcze, to znaczy, że około, około stu dwudziestu osób mogło jeszcze wziąć udział w liturgii od wczoraj wieczora. Ta aplikacja służy właśnie temu, żeby kiedy mam pragnienie w sercu i takie możliwości też zdrowotne być w kościele, wejść na stronę parafialną i zobaczyć, czy o tej godzinie są jeszcze wolne miejsca.
Natomiast ja wiem, że to jest obciążenie, jakiś trud, ale podejmijmy go w, w takim duchu miłości wzajemnej, żeby było nas tutaj jak najwięcej, na tyle, na ile nam przepisy sanitarne pozwalają. To naprawdę jest chwilę, chwilka, żeby te, te zielone kwadraciki, e, mówiąc po poznańsku, nadusić, wpisać maila e, i sprawa gotowa. I rodzina jest zgłoszona, idziemy na, tą, na tę Eucharystię. Dlatego zachęcam do korzystania z tej aplikacji. W tej chwili jest jeszcze jakiś mały problem z telefonami. Proponuję, żeby na razie rezerwować na komputerach, laptopach, iPadach, ale myślę, że w ciągu tygodnia nasz parafialny informatyk, pan Michał, sobie z tym poradzi i także przez telefon będzie można te tych rezerwacji spokojnie dokonywać. Z miłości do siebie wzajemnie, abyśmy byli tutaj, daj Boże, w komplecie, aby było zawsze sześćdziesiąt osób, nie licząc służby liturgicznej, bo przepisy mówią o tym, że służba jest poza tym limitem jednej osoby na siedem metrów. Prosimy też o używanie płynów do dezynfekcji dłoni, zakładanie maseczek oraz zachowanie dystansu społecznego. Komunia święta udzielana jest w dwóch formach: na rękę, zalecana przez księdza arcybiskupa, oraz do ust. Na zakończenie każdej Eucharystii po błogosławieństwie, a przed pieśnią na wyjście śpiewamy suplikacje. Wszystkie nabożeństwa w Konarzewie są transmitowane na naszym parafialnym kanale YouTube. Wszystkie spotkania formacyjne grup parafialnych są zawieszone do odwołania. Prosimy, aby do biura parafialnego przychodzić tylko w sprawach wymagających dokumentu drukowanego. Inne sprawy załatwiajmy telefonicznie w godzinach dyżuru biura. Bardzo dziękuję za zrozumienie i za te życzliwe telefony. W kruchtach kościoła pojawiły się automatyczne kropielnice z wodą święconą. Dziękujemy sponsorom, prosimy korzystać z nich przy wejściu do świątyni, ale po wcześniejszej dezynfekcji dłoni płynem. Dziękujemy za wszelką życzliwość, wsparcie, także materialne, okazywane parafii i nam duszpasterzom w tym trudnym czasie. Odwzajemniamy modlitwą, życzliwością i dyspozycyjnością. Święty Paweł dzisiaj do nas także mówi: umocnieni Duchem Świętym, mając radość w sercu, miłość od Pana Boga, dajecie świadectwo tej miłości pośród świata, który nawet was prześladuje. Idźmy do świata i dawajmy świadectwo miłości, przygarniając każdego, kto tej miłości jeszcze nie poznał. Pięknej niedzieli życzę i błogosławionego tygodnia.